Przekaz dla wszystkich znaków zodiaku. Zaczniemy sobie tutaj od znaku zodiaku Barana od piętnastego do dwudziestego pierwszego, czyli do nowiu w Pannie. Co tutaj się wydarzy? Tutaj e, czwórka mm, kielichów, e, mówiąca o tym tutaj, że jakaś ktoś może dawać Ci wsparcie, może dawać Ci pomoc, ale Ty tego nie będziesz dostrzegać. Tutaj możesz właśnie wejść taki wzorzec ofiary, możesz tutaj być w takiej stagnacji tak naprawdę, możesz narzekać na swoje życie, jakie ono jest beznadziejne i tak dalej, i tak dalej, bo mm, Ty bardzo marzysz o niebieskich migdałach, a nie widzisz tego, co jest wokół Ciebie właśnie. Po prostu jakbyś zamknął, zamknęła oczy na to, co się dzieje wokół, tak? I tutaj widzisz, na tej karcie jest syrena, która właśnie chce Ci pomóc, tak? Dać ten kielich, dać Ci te uczucia, dać te wsparcie, dać tą pomoc, ale Ty jesteś jak ten chłopiec po prostu, tak? Taki bezradny, co on zrobi i tak dalej, i tak dalej. Nie widzisz tej pomocy po prostu od wszechświata. Wszechświat Ci daje tą pomoc, ale Ty jej na ten moment nie dostrzegasz. I tutaj właśnie jest to, że Ty musisz po prostu z tego wyjść. Tutaj może być stagnacja w pracy, może być stagnacja w finansach, może tu być nawet w związku stagnacja, tak? Czyli wracanie do tego, co było pomiędzy Wami i skupianie się na tym, albo skupianie się nad, na tym, żeby związek był idealny, ale no w związku, związek nie może być idealny, jeżeli Ty nad sobą nie pracujesz, nie otwierasz się na nowe szanse, na to, co Ci daje wszechświat, tak? Więc no tak to wygląda. Jeśli chodzi o zdrowie, to właśnie mogą być problemy takie na tle psychicznym, na tle emocjonalnym, jakaś taka trochę i depresja. Jeżeli chodzi o kartę rady, kartę światła, jest to jest sprawiedliwość, mówiąca o tym, aby pamiętać o równowadze w dawaniu i braniu, aby tutaj nie osądzać nikogo z góry, tylko patrzeć obiektywnie, aby kierować się logiką, jak i rozsądkiem, e, jak i tutaj prawością i szczerością. Więc tutaj, jeżeli będą jakieś problemy, tutaj warto tak naprawdę porozmawiać szczerze, nie oceniać od razu z góry, nie, skle- nie skreślać czegoś bądź kogoś, tak? Tutaj pamiętać o tej po prostu równowadze i o tym, że to, co siejesz, to po prostu będziesz zbierać. To jest takie w sumie najważniejsze. Dla znaku zodiaku Byk piętnasty dwudziesty pierwszy. Pierwsza karta jest to dziesiątka mieczy i tutaj widzisz na tej karcie ktoś Ci zada cios w plecy. Tutaj mogą być rozczarowania, mogą być zdrady, mogą być kłamstwa, może być ból i cierpienie. Na tej karcie oczywiście, no tego tutaj ta karta nie pokazuje, ale na innych taliach jest tak, e, jeśli chodzi o tą dziesiątkę mieczy, że owszem, Ty dostajesz ten cios w plecy, tak? Te rozczarowanie jakieś będzie, te takie zderzenie się nawet z iluzją bym tak to ujęła, ale też pokazuje na to właśnie na innej e, talii, to talia smoków jest tam, e, pokazuje Że Ty zawsze możesz się odrodzić na nowo, Ty zawsze możesz otworzyć się na nowo i wstać z tego dna, po prostu weź tą koronę, zabierz, <laughs> że tak to bym ujęła, nałóż ją na głowę, wstań po prostu i zacznij od nowa, inaczej, tak, inaczej niż dotychczas. Tutaj coś się może skończyć, jakieś relacje, czy to partnerskie, czy przyjacielskie, no ogólnie no ktoś Ci zada cios w plecy, tak, nawet się tego nie będziesz spodziewać, o tak to bym to ujęła. Tutaj w pracy też może być trochę licho, że tak to bym, tak, tak to bym to powiedziała. Może być jakaś strata dużych pieniędzy, może tutaj być kłótnie mogą być w pracy, jak i po prostu kłamstwa, jakie, kłamstwa jakieś, więc tutaj musisz uważać. Może być nawet strata pracy w najgorszym wypadku. Jeśli chodzi o relacje na związkowe, tak? Jeśli chodzi o relacje związkowe, no to tutaj niestety też te kłamstwa jakieś wyjdą, czy to twoje, czy to tamtej osoby. I no i tutaj no, może być separacja, ale nie musi być, tak? Nie musi do, dojść do takiego wielkiego zakończenia. To będzie zależało tylko i wyłącznie od Was, bo to nie jest jakieś przesądzone, że to się zakończy. Um, Jeśli chodzi o zdrowie, problemy psychiczne, najbardziej problemy psychiczne, jakie tutaj mogą być i problemy z kręgosłupem, ale najbardziej psychiczne problemy, jak i również uważaj na wszelkie wypadki. Więc tutaj y, musisz o siebie bardzo zadbać w tym tygodniu. Jeśli chodzi o kartę światła, kartę rady, tutaj widzisz, ktoś Cię będzie atakował, czyli tak naprawdę jest to również połączenie z tą dziesiątką mieczy. Ktoś tutaj Cię może atakować, czy energetycznie, czy emocjonalnie, czy ogólnie psychicznie, obojętnie, czy nawet fizycznie. Y, Mogą być kłótnie, może być jakaś rywalizacja nawet w pracy, czy nawet w związku, jakaś trzecia osoba się może wtrącać. Tutaj też ta karta również mówi o tym, ta siódemka buław, żebyś um, mądrze wybierał, czy wybierała swoje bitwy, tak? Nie wszystkie bitwy będą dla ciebie, jakby to powiedzieć, mm, dla ciebie dobre. Niektóre właśnie przez nie możesz po prostu skończyć na dnie. Więc tutaj mądrze wybieraj swoje bitwy, jak i również tutaj stawiaj granice. I to ja nie mówię, że te granice masz stawiać tylko energetycznie, czyli ochroną, tak? Ale ty musisz je stawiać fizycznie po prostu ludziom, postawić im granice, walczyć o swoje własne zdanie, więc yy, o swoje przekonania. Yy, więc tutaj te karty to chcą Ci przekazać, no będzie to trudny okres dla Ciebie, ale zawsze pamiętaj, że możesz z tego wyjść. To nie jest tak, że, yy, że upadniesz i nie wstaniesz. Nie, Ty właśnie masz wstać, tylko masz się podnieść z tego i po prostu zacząć od nowa. Inaczej niż dotychczas zaczynałeś czy zaczynałaś, tak? Dla znaku zodiaku Bliźnięta, tutaj są dwie karty, tak zazwyczaj, no. Karta ogólnie i karta światła i tutaj Ci powiem to tak. Pierwsza karta, giermek kielichów, mówiący o tym, że Ty musisz uzdrowić swoje wewnętrzne dziecko, bo tutaj ono się może tak naprawdę domagać takiej Twojej miłości. Najlepiej to możesz zrobić wizualizacją, bo będzie najszybciej tak naprawdę, a nawet napisać na kartce i spalić w białej świecy albo w różowej świecy.
e, czy tam przypieczętować, jak tam wolisz, e, i po prostu uzdrowić swoje wewnętrzne dziecko. Możesz to na przykład też poprzez medytację zrobić, również z, z wizualizacją. Wyobrazić sobie siebie, jak byłeś, czy tam byłaś mała, e, i po prostu przytulić, powiedzieć, żeby na przykład się nie przejmowało, że po prostu, em, że kochasz, tak? Kochasz siebie, kochasz swoje wewnętrzne dziecko. No to jest bardzo ważne, ponieważ y, jeżeli masz nieuzdrowione wewnętrzne dziecko, to może wchodzić na wszystkie twoje tak naprawdę strefy życia. Bo i tak, i jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o zdrowie nawet, a nawet jeśli chodzi o relacje, czy to relacje w związku, czy po prostu relacje z innymi ludźmi. E, tutaj popracować nad tą swoją naiwnością również. Może być także tutaj taka niedojrzałość troszeczkę emocjonalna, więc nad tym też trzeba się skupić. E, mogą także pojawić się jakieś wiadomości i to powiem tak, pozytywne wiadomości, tak, czy mm, od na przykład osoby jakiejś. Może to być osoba e, młoda, bądź po prostu niedojrzała emocjonalnie, <laughs> że tak to bym to ujęła, tak, dokładnie. E, więc tutaj mogą tu się pojawić nawet jakieś zaproszenia, jakieś randki, tutaj mogą być czas e, wspólnie spędzony razem, tak miło, e, więc tutaj tak to wygląda. E, jeśli chodzi o pracę, to tak, też będą dobre wiadomości, tylko uważaj na takie osoby właśnie nie, niestabilne emocjonalnie. E, jeśli chodzi o zdrowie, tutaj ogólnie dobre zdrowie, jedynie mogą się pojawić takie delikatne trudności ze zdrowiem, jeśli chodzi o takie bardziej choroby dziecięce, o, to tak, ale jest tutaj możliwość zajścia w ciążę, jeśli jesteś kobietą oczywiście, o to mi bardziej chodzi. Ehm, tutaj dalej karta, to jest karta światła, karta gwiazdy, mówiąca o tym, że ty masz ochronę anielską, ale żeby ta ochrona działała, ty musisz poprosić swojego anioła stróża, czy opiekuna, czy e, po prostu archanioła, anioła, musisz poprosi, poprosić o wsparcie, o pomoc, bo oni nie będą działać bez twojej zgody. To jest bardzo ważne. Do tego też ta karta mówi o tym, aby nie żyć tylko i wyłącznie marzeniami, żeby zejść troszeczkę na ziemię, nie żyć takim, nie patrzeć oczami takimi ym, na świat jak poprzez bajkę, tak? E, tutaj musisz bardziej też również w siebie uwierzyć, musisz popracować nad taką pewnością siebie troszeczkę. E, uwierzyć w to, że będzie dobrze, tylko żeby było dobrze, musisz stawiać kroki po prostu do przodu. Więc tak naprawdę ten tydzień dla Ciebie nie będzie zły, będzie troszeczkę taki, żeby właśnie to uleczać wszystko, ale tutaj wszystko się dobrze skończy dla Ciebie. Jeśli chodzi dla znaku zodiaku rak, tutaj as kielichów i odwrócona karta mocy, mówiące tutaj o tym, że tutaj nowy początek u Ciebie w miłości jest, tak? Możesz poznać osobę, z którą stworzysz poważną nawet relację, czy poważną to się okaże później, tak? Ale tutaj stworzysz jakąś relację. Tutaj także, jeżeli jesteś nawet w związku, to jeżeli było do tej pory tak no niezbyt w tym związku, to żywią się tutaj te uczucia, ale musisz pamiętać o jednym. As kielichów nie mówi o trwałym związku. As kielichów mówi o odnowieniu, o nowym początku w miłości, ale żeby był ten nowy początek, musisz najpierw tą miłość dać sobie, ponieważ do pustego, dziurawego kielicha Ta woda się wyleje, którą ktoś będzie ci dawał, tak? Jeżeli ty nie pokochasz siebie, nie dasz sobie tej miłości, to jak ty masz pokochać drugą osobę, dać mu, dać jej tą miłość, jak i jak ta druga osoba ma dać tobie tą miłość? No po prostu się nie da. Najpierw musisz zadbać o miłość do siebie, o pokochanie siebie w pełni, tak? A potem po prostu y, dzięki temu przyciągniesz również relację po pierwsze zdrową i osobę na twoim poziomie, na takiej zasadzie. Więc tutaj sorry za psa, bo mi <laughs> um, bo mi troszeczkę chrapie. E, więc tutaj musisz nad tym popracować. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, tutaj będzie również nowy początek. Może to być jakieś nowe partnerstwo biznesowe nawet, tak? E, tutaj jeśli chodzi o zdrowie, w zdrowiu też będzie w sumie no dobre zdrowie. Ja bym nawet powiedziała, że też jest możliwość zajścia w ciążę, ale także tutaj mogą takie być jeszcze sprawy, takie zdrowie emocjonalne, nad tym się musisz bardziej skupić, tak? Ogólnie będzie dobre zdrowie. Jeżeli chodzi na karta światła, tak? Karta taka rada dla Ciebie. Popracuj nad poczuciem własnej wartości, nad pewnością siebie. Pamiętaj, że masz siłę i moc do przezwyciężenia danych trudności w życiu. Uważaj na kobiety, które są manipulatorkami, które po prostu niby się angażują, a bardzo chcą dominować. I też również Ty pracuj nad swoją taką wewnętrzną agresją, jeżeli ona gdzieś tam się wywołuje poprzez negatywne emocje, to tutaj pracuj nad tym, staraj to Um, uwalniać swoje emocje, tylko nie na ludzi. <laughs> Uwalniaj swoje emocje nie na ludzi, żeby, żeby po prostu po pierwsze nie chorować, a po drugie to, żeby um, żeby po prostu, jakby to powiedzieć, e, żeby nie chorować i żeby po prostu to, to nie oddziaływało i na ciebie, i po prostu na innych, tak? Więc to jest e, ważne, tak? Żeby nie wchodzić w taką agresję, żeby po prostu, e, jakby to powiedzieć, um, uważać na te manipulacje, żeby nie przyciągnąć takich osób nawet manipulacyjnych, tak? To jest tak bardzo, bardzo ważne. Dla znaku zodiaku Lew. Tutaj pierwsza karta jest to karta ósemki mieczy. Tutaj ta karta będzie mówić Ci to, że Ty masz jakieś wewnętrzne blokady w sobie. Czy to dotyczące pracy, czy finansów, czy po prostu ludzi tak naprawdę, czy związku, czy zdrowia, czy po prostu jakiejś sytuacji. Jest jakaś blokada w Tobie. Tutaj też widzisz, ta kobieta jest otoczona mieczami, tak? Do tego ma chust, chustę taką, maskę na oczach. Do tego jest otoczona łańcuchami. Więc Ty się więzisz w swoim mentalnym więzieniu. To nie jest tak, że ktoś Cię blokuje. Ty, ty sam bądź sama siebie blokujesz przed czymś. Choć mimo możesz nie chcieć, ale wewnętrznie tak jest. I tutaj ta karta właśnie mówi o tym, że w, do jakiejś sytuacji możesz żyć iluzją. Wiesz, że jest, że jest inaczej, tak?
Ale i tak żyjesz tą iluzją. Po prostu może naiwnie myśl, myślisz, że coś się samo zmieni. Ehm, tutaj masz jakieś blokady emocjonalne, blokady mentalne, mogą być nawet blokady seksualne. I to tylko ty możesz wyjść ze swojej iluzji, to tylko ty możesz się odciąć od tego, co ci nie służy. Nikt inny, tylko ty właśnie. E, więc tutaj warto zdjąć tą maskę z oczu, e, zerwać te łańcuchy z siebie i e, te miecze wyciągnąć z ziemi, że tak to bym ujęła, które są wokół ciebie i po prostu otworzyć się naprawdę, choć może być bolesna, ale da ci tak naprawdę ukojenie po czasie. Więc warto się na to otworzyć. Tutaj no blokady też mogą być finansowe również, no bo ta karta ogólnie mówi o takim totalnym, totalnej iluzji, takim e, totalnym więzieniu mentalnym, tak? Więc w pracy czy finansach mogą tu być jakieś blokady. E, tutaj na przykład w miłości również mogą być blokady, w relacji z innymi także. E, jeżeli chodzi o zdrowie, tutaj bardziej z psychiką trzeba popracować, bo no fizycznie to raczej nic tutaj nie będzie złego, ale no psychicznie tutaj trzeba nad tym popracować. Jeśli chodzi o taką kartę rady, taką kartę światła dla Ciebie, cesarz jest osobą nie która mówi, ale która robi. Więc tutaj e, zamiast mówić, co zrobisz i tak dalej, co powinieneś czy powinnaś zrobić, po prostu zacznij to robić, tak? Podejmij działanie. Oprócz tego ta karta również mówi o tym, aby popracować nad stabilnością finansową, jak i nad stabilnością emocjonalną. Także nauczyć się stawiać granice ludziom, bo to też jest bardzo ważne, tak? Nie dać sobie wejść na głowę. Ehm, no w sumie też gdzieś tam to do lwa trochę ma się, że tak to bym ujęła ta karta, bo lwy w jakiś sposób lubią dominować, więc tutaj owszem, możesz dominować, ale nie tak, żeby po prostu być ponad kimś, nie? Tutaj bardziej musisz skupić się na, na swojej osobie, żeby po prostu nie dać sobie wejść na głowę. Dla znaku zodiaku Panna, tutaj co tutaj może być u Ciebie? Jest tutaj karta pustelnika. Możesz czuć się niezrozumiany, niezrozumiana przez to otoczenie. Możesz czuć po prostu się pomijany bądź pomijana. Możesz tutaj mieć problem z wyrażaniem uczuć, jak i emocji. W, pro, w pracy i finansach mogą być problemy. Albo przejście na, w cudzysłowie, emeryturę, albo po prostu porzucenie dotychczasowej pracy na rzecz po prostu rzecz e, rozwoju osobistego, na rzecz rozwoju duchowego. E, tutaj w zdrowiu to bardziej bym e, powiedziała, że to taki czas takiej um, odpoczynku dla Ciebie. Musisz trochę odpocząć, musisz wejść w głąb siebie, posłuchać swojej własnej duszy tak naprawdę, co ona pragnie, jaki kierunek Ci wyznacza także, tak? Jeśli chodzi o zdrowie psychiczne, energetyczne, emocjonalne czy fizyczne. E, tutaj musisz znaleźć to światło w sobie i kierować się tym światłem, po prostu iść do przodu. Twoje doświadczenia tak naprawdę są Twoją mądrością i to one, mm, dzięki nim tak naprawdę e, uczysz się na błędach, jak i dzięki nim możesz tak naprawdę mm, pokazać drogę innym ludziom. O to chodzi, którzy kiedyś może byli w, w Twojej sytuacji. E, to jest raz. E, następnie, jeżeli chodzi o relacje wszelkie, możesz mieć właśnie tutaj trudności z wyrażaniem uczuć, jak i emocji. E, na przykład Ty możesz uciekać w swój własny świat, ta osoba może Cię gonić, może czuć się odtrącona, bądź odwrotnie, to Ty właśnie możesz gonić tą osobę. E, co tutaj nie będzie to dobre, bo będzie przed Tobą uciekać. Em, tutaj ta karta, no co tam jeszcze Ci mówi w sumie? Mówi o rozwoju duchowym, mówi o takim oświeceniu właśnie, ale dopiero wtedy, gdy znajdziesz tą, e, te światło w sobie. E, taka samotna trochę ścieżka, bym tak to ujęła. Jeśli chodzi o kartę światła, tutaj kartę radę, skup się też również na budowaniu relacji z, z innymi, a nie tylko uciekaniu w swój własny świat. Ale też tutaj ta karta jest, widzisz, dziesiątka kielichów.